Pytanie, jakie dziś sobie stawiamy, jest następujące. Czy DLSS 3 jest prawdziwym game changerem? Przekonajmy się. DLSS 3 jest z nami, to znaczy z tymi, którzy kupili karty graficzne serii 4000 od ładnych kilku miesięcy. Początek był dosyć niemrawy, bo na start RTX 4090 zaprezentowano go nam w formie bety tak naprawdę w Cyberpunku, F1 22 czy Microsoft Flight Simulator. Natomiast lista tytułów, które są objęte tą implementacją, stale się rozszerza, a przecież nie tak dawno zapowiedziano wprowadzenie go do Diablo 4 czy Forza Horizon 5. Czym jest DLSS 3 wspominałem po raz pierwszy 11 października 2022 roku. To oczywiście data premiery RTX 4090 i dlatego, żeby się nie powtarzać, zostawiam Was na kilka chwil z małym przypomnieniem. DLSS 3 to technika graficzna, która bez wątpienia wywołuje jeszcze większe emocje od RT. W trzecim jej wcieleniu w dwie sekwencyjnie generowane klatki wchodzi trzecia, która powstaje z techniki uczenia maszynowego. Generowana jest ona za pomocą dwóch technik: wektorów ruchu, zbierających informacje, jak sama nazwa mówi, o ruchu przemieszczaniu się pikseli i silnika Optical Flow, który możemy tłumaczyć dosłownie jako pole przepływu optycznego. Obliczenia Optical Flow odbywają się w dedykowanym akceleratorze, dostępnym tylko dla układów Ada Lovelace. Blisko pół roku temu, kiedy po raz pierwszy zetknąłem się z funkcją generowania klatek, wiedziałem, że DLSS 3 odegra swoją rolę na rynku PC-ów. Wtedy jeszcze nie wnikałem w aspekty czysto wizualne, znacznie większą uwagę koncentrowałem na wydajności i input lagu, który jak wiemy po włączeniu FG z obowiązkową opcją Nvidia Reflex potrafi pójść w górę, ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy. Zanim przejdziemy do testów i analizy obrazu DLSS 3, chciałem Wam pokazać pewnego potworka. To PNY RTX 4080 z dopiskiem XLR8, który ma pretendować do miana jednego z najtańszych RTX-ów 4080, a przy tym naprawdę fajnie działających. Spójrzcie tylko na ten system chłodzenia. Robi wrażenie. Karta liczy blisko 33,5 cm długości, 12 cm szerokości, a jej grubość to niespełna 7 cm. Aktywną część chłodzenia tworzy zestaw trzech 100 mm wentylatorów. Osłona chłodzenia to przeciętnej jakości tworzywo sztuczne. Aluminium nie brakuje za to w radiatorze. To dwuczęściowy odpromiennik z dużą poniklowaną płytą odbierającą ciepło bezpośrednio z układu, wyposażony w aż 8 ciepłowodów. Elementy zainstalowane na PCB świadczą raczej o produkcie ze średniej półki. Sekcja występuje tu w układzie 14 plus 3 z 50-amperowymi MOSFETami OnSemi NCP 302-150. XLR nie ma dual BIOSu, ma za to LEDy całkiem nieźle wyglądające, dostępne na prawym profilu karty, a także wokół centralnego wentylatora. To, co jednak jest bardziej istotne, to to, jak ta karta pracuje. A pracuje nieźle, utrzymuje wysoki, stabilny zegar na poziomie w okolicach 2800 MHz. Temperatura układu graficznego nie przekraczała 65 stopni Celsjusza, zaś hotspotu 78. To wszystko przy 1300 obrotów na minutę, zaś hałas emitowany przez wentylatory karty nie przekraczał 35,5 dB.
co sprawia, że ta karta wydaje się być godnym rywalem dla Phoenixa od Gainwarda, który wypadł bardzo podobnie, natomiast nie utrzymywał tak wysokich taktowań. A przecież wersja PNY nie jest wersją OC. Także całkiem nieźle to wygląda. Nie ma co ukrywać, że DLSS 3, a tak naprawdę funkcji Frame Generator będziemy używać w celu zwiększania klatkażu, tym samym zapewniając sobie większy komfort rozgrywki. Na tapet wziąłem 7 dosyć popularnych tytułów AAA, w których możemy skorzystać z dobrodziejstw tej wspaniałej techniki zarezerwowanej dla kart z układami Ada Lovelace. Na dobry początek wracamy do Cyberpunka, który potrafi płatać figle wraz z włączeniem FG. Otóż już po wejściu do świata gry i zaznaczeniu opcji DLSS 3 z Frame Generator przełącza on nam tryb upscalingu na pozycję automatyczną, co w oczywisty sposób może zaburzyć wyniki testów. Należy wtedy wrócić do menu i spróbować raz jeszcze zaznaczyć tryb, który nas interesuje. W moim przypadku był to tryb o nazwie jakość. Rezultat stosowania DLSS 3 z FG już na pierwszy rzut oka pozytywnie zaskakuje. Zamiast 64 klatek dostajemy blisko 100. Dziwić może jedynie niski rezultat po zastosowaniu DLSS 2. Inną sprawą jest wzrost opóźnień. Średni input lag dla przebiegu testowego DLSS 3 wyniósł blisko 50 milisekund, dla trybu natywnego zamknął się w 34 milisekundach. W Microsoft Flight Simulator DLSS 3 robi jeszcze lepszą robotę. Wzrost klatek jest niemal dwukrotny przy zachowaniu identycznego input lagu. Być może wam jeszcze o tym nie wspominałem, ale FG jako funkcja pod pewnymi względami jest w stanie obejść bottleneck procesora i dobitnie to widać na przykładzie MFS 2020. Nowy Wiedźmin to powtórka z rozrywki. Gdyby nie DLSS 3, moglibyśmy tylko pomarzyć o płynnej grze w rozdzielczości 4K na detalach Uber Plus. A tak, proszę bardzo. Średni klatkaż na poziomie 90 fps, spadki do co najwyżej 83. Szok i to pozytywny wywołuje pozycja z input lagiem. To właśnie FG z Nvidia Reflex doprowadza go do porządku. Formuła jest kolejnym przykładem dobrej implementacji DLSS 3 w zakresie osiągów. Co to oznacza? Dwukrotny wzrost klatek przy zachowaniu bardzo podobnego input lagu, co w trybie natywnym. Rozczarowaniem jest za to Hitman, bo tu specjalnych korzyści ze stosowania FG nie widać. Już samo włączenie DLSS 2 nie przynosi jakiejś gigantycznej poprawy wyników, a z generatorem ramek to w ogóle zmiana jest taka, że szkoda o niej rozmawiać. Na całe szczęście lub nieszczęście, jak to uważa, Hitman jest tą czarną owcą w całym teście. W Hogwarcie wracamy na dobrą ścieżkę DLSS 3, 67 klatek w trybie natywnym, 95 z DLSS 2 w trybie jakość i aż 130 z DLSS 3. Specjalnie pokazuję ten przypadek w formie testu na żywo, by pokazać, że nawet w rozdzielczości 4K FG może obejść bottleneck procesora i uwolnić tym samym zasoby karty graficznej.
Całość analizy wydajnościowej kończymy Spider-Manem. To kolejny miły akcent, może nie tak miły jak Wiedźmin, natomiast nie ulega wątpliwości, że DLSS 3 podnosi jakość rozgrywki o jeden szczebel wyżej. DLSS 3, czy jak to woli dlss 3, tak jak każda technika graficzna, ma swoje mocne i słabe strony. I to właśnie o tych drugich chciałem tutaj porozmawiać. My jako ludzie generalnie dzielimy się na dwa typy. Na osoby, które są pedantyczne, zwracają uwagę na każdy szczegół i na te, które przymykają oko na pewne niedogodności. I ja zaliczam się do tej drugiej grupy, dlatego być może w pewien nieoczywisty sposób dla niektórych oceniam pewne defekty graficzne, pewne błędy, które zdarzają się podczas korzystania z tej techniki. W przypadku DLSS 3 są one faktem, dlatego taką końcową ocenę zostawiam Wam samym. Ja tylko skomentuję to, co jest widoczne na ekranie, bez specjalnych emocji. Tak więc zaczynając, F1.22 w niepoprawny sposób wyświetla elementy interfejsu, mianowicie belki z nazwiskami zawodników mogą być okraszone błędami. Cyberpunk 2077 to kolejny przykład gry, w którym problemy z DLSS 3 uwidaczniają się podczas ruchu. Na obrazku widać wymijany samochód, na którego teksturach pojawiają się zniekształcenia. Dziedzictwo Hogwartu też nie jest wolne od przykrych niespodzianek. Spostrzegawczy z pewnością zauważą artefakty obrazowe pojawiające się od czasu do czasu na mocno powiewającej szacie naszej postaci. W przeciwieństwie do innych testerów nie spotkałem się z ghostingiem w Microsoft Flight Simulator, a wszystkie elementy interfejsu działały bez zarzutu, włączając w to kabinę samolotu. Problemu z artefaktami nie odnotowałem w Spider-Manie, ba, nawet zostałem mocno zaskoczony tym, jak świetnie działa DLSS 3 w tym tytule, który przecież nie należy do tych z kategorii statycznych. Doszły mnie też słuchy o problemach w Wiedźminie, natomiast w trakcie ponad godzinnych testów nic złego się u mnie nie wydarzyło. Tak jak i w Hitmanie, w którym według głosów płynących z sieci miało dochodzić do wycieków pamięci i problemów z odtwarzaniem scen kinowych. Ta technika graficzna od początku budzi emocje, czasami skrajne. Po pierwsze przez fakt, że jest ona zarezerwowana tylko dla posiadaczy kart graficznych serii RTX 4000, po drugie dlatego, że zdarzają się cały czas błędy, natomiast no nie ukrywajmy tego, że podobnie jak DLSS w tym pierwszym wcieleniu, no jest ona w pewnym takim wieku dziecięcym i trzeba do tego podchodzić wszystkiego z rezerwą. Ja nie jestem osobą pedantyczną, na co zwracałem uwagę w tym materiale. Nie analizuję też każdej klatki z osobna. Pewnie nie przeszkadzałoby mi to, że są pewne błędy w wyświetlaniu nazw zawodników F1.22. Po prostu nie jestem taką osobą, która by specjalnie na to patrzyła. Ale z drugiej strony rozumiem innych odbiorców, rozumiem inne osoby, którym po prostu to przeszkadza.
którzy widzą, jak wygląda rozgrywka bez stosowania tej techniki, a jak wygląda po jej zastosowaniu, gdzie niekiedy te artefakty, te błędy w wyświetlaniu grafiki po prostu się zdarzają. Natomiast ja jestem zdania, że lista zalet płynących ze stosowania DLSS 3 jest dużo większa niż lista wad. Poprawa wydajności, poprawa komfortu, poprawa osiągów jest ogromna. Niekiedy te przyrosty sięgają kilkudziesięciu procent w porównaniu czy to z DLSS 2, czy może DLSS bez opcji Frame Generator, czy chociażby w porównaniu z tym obrazem natywnym. I to jest mój komentarz taki ogólny do całej sytuacji związanej z DLSS. Też uważam, że akurat w tego typu grach RPG-owych, nawet wyścigowych, input lag, wzrost input lagu nie ma aż tak dużego znaczenia. Co innego w grach esportowych. Moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o tej technice. Bierzcie poprawkę na to, że cały czas ta technika jest rozwijana, że ta lista gier będzie z każdym kolejnym dniem rosła. Oczywiście każdy z nas chciałby, żeby to był otwarty standard, żeby Frame Generator był dostępny na każdej karcie graficznej, włączając to również starsze serie, ale najprawdopodobniej te ograniczenia techniczne na to nie pozwalają. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wejściu nowego FSR-a. No, to tak już pół żartem, pół serio. Co do PNY-a, przyznam, że jestem zadowolony z pracy tej karty graficznej. To jest taki poziom, powiedzmy, między Phoenixem a Phantomem Gainwarda. Kultura pracy wypada podobnie jak na Phoenixie, włącznie z temperaturami, natomiast osiągi są lepsze. I to na PNY-u bez dopisku OC. To jest ta uwaga, którą chciałem zaznaczyć. I wydaje mi się, że ta karta w cenie w okolicach 6200-6300 zł jest w stanie podbić rynek wśród osób zainteresowanych RTX-ami 4080. Cena tutaj będzie grała naprawdę sporą rolę, bo pod kątem PCB, overclockingu mówimy jednak o średniaku, mówimy o tej wersji nieco słabszej od tych topowych kart graficznych. Dziękuję Wam bardzo, mówił Lipton i do zobaczenia.